Słuchajcie, jako że pograłem ostatnio E pięćdziesiąt M na trybie Burning Games i tam ten czołg naprawdę pokazał mi się z bardzo dobrej strony. Wcześniej sądziłem, że ten czołg po zmianie na tekstury H D, na tą teksturę w P B L, troszkę straci, ponieważ kąty na przykład przy wieży zostały takie wypłaszczone delikatnie. Jednak ten czołg dostał sporego buffa do grubości płyt w tamtych miejscach, więc tak, stał się lepszy, wbrew pozorom jest lepszy i dlatego zdecydowałem się kupić na nim załogę stuprocentową i dać temu czołgowi szansę. No ja uważałem, że ten czołg jest bardzo brzydki, co nie? Dlatego dałem mu równie piękny kamuflaż. <laughs> Był to chyba najbrzydszy, jaki miałem na, na stanie u siebie. No nic, no tak już będzie, nie będę tego <laughs> zmieniał. Także dzisiaj sobie o tym czołgu porozmawiamy. Może wam pokażę, dlaczego warto robić tą linię, bo według mnie naprawdę warto teraz aktualnie, bo to jak tym można ramować, to uhuhu. Jeśli chodzi o wyposażenie, no to tutaj polecam taki zestaw. Jeśli chodzi tam o te skalibrowane, no to może bardziej ten mechanizm dosyłający jednak, ale to jeszcze zobaczymy. Na pewno pamiętajcie o zmodernizowanych modułach, żeby zminimalizować troszkę uszkodzenia spowodowane taranowaniem, no bo bardzo dużo się tym czołgiem taranuje jednak. E, ulepszone sterowanie, żeby tym czołgiem lepiej latać tak na boki, wtedy troszkę więcej odbijemy na pewno. No i zasięg widzenia to standardowo na medach. Jeśli chodzi o amunicję, to już tak jak wolicie. Jeśli chodzi o materiały eksploatacyjne, no to jeśli chcecie tym czołgiem taranować, no to pamiętajcie, pamiętajcie proszę Was o turbosprężarce, no bo ona jednak sporo daje w tej prędkości, w łatwości uzyskania odpowiedniej prędkości, żeby ten damage z tarana był odpowiednio duży. Jeśli chodzi o działo, no to mamy działo dziesięć i pół centymetra, sto piątkę taką typową, o uszkodzeniach trzysta czterdzieści, troszkę niższa od Leoparda. D P M trzy tysiące trzysta sześćdziesiąt pięć jak najbardziej wyśmienity, celność zero dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć również całkiem ok, czas celowania delikatnie taki, no ale powiedzmy, że ujdzie. Czas przeładowania sześć sekund. Yy, także no, przejdźmy po prostu do bitwy. To będzie w ogóle też moja pierwsza bitwa na E pięćdziesiąt, na E pięćdziesiąt na tym koncie, więc porównam sobie. Kiedyś grałem E pięćdziesiąt jeszcze przed zmianami, ale to już było oj kupę lat temu i wtedy ten czołg był zupełnie inny w playstylu. Aktualnie jest no zupełnie co innego.
Dobra, mamy losowanie no, na dwie dziewiątki, mamy Eseta, Godzilla, Kranvagn, Progetto, T dwadzieścia dwa Medium i I S osiem i Joch. Mm, losowanie takie dosyć średnie, bym powiedział, bo Kranvagn i Joch mogą tutaj przyjechać. Dodatkowo Eseta, także tam jakoś bardzo głęboko nie będziemy wjeżdżali, bo przeciwnik raczej pojedzie tutaj. Przynajmniej ja bym tutaj pojechał takimi czołgami, jakie oni mają. A właśnie, oni jadą tutaj w to miejsce, dlatego... Oj, co robi chłop tym Progetto? O Boże. No, to jest... Impostor. Postaram się przynajmniej ściągnąć ten czołg. Będzie jeden za jeden, właśnie. Dobra, dobra, ja stąd zawijam, bo tutaj bez sensu, żebym ja walczył z dwoma medami. Postaram się tam szybko pomóc przepchać te... A, przyjechała tu Eseta, dobra. Słuchajcie, skoro przyjechała tutaj Eseta, to teraz ta walka już troszkę ma większy sens. Lecę szybko na Progetto. <clears throat> Tylko żeby ich Eseta tu nie przyjechała. O właśnie, ona tu jedzie. Cholera jasna, obudził się chłop z Awka prawdopodobnie. Jedziemy rozpędzeni. Może to nie jest jakiś... O Boże. Ale fart. Dobra. Dobra, on się na nas poluje. <laughs> Aha, pocisk niestety wyparował. Ten medium zaraz pewnie mnie zajedzie. Od drugiej strony, wcale się nie zdziwię. <laughs> Jak się na mnie patrzy, Boże. No właśnie, jest medium. Dobra, czy możemy się wycofać? Mamy jeden H P w ogóle, o Boże, ja nie zauważyłem tego wcześniej. No, niestety przebił nas bez problemu. No raczej się tego spodziewałem. <laughs> Ta eseta, która sobie tutaj ustała, no po prostu... Boże, obudził się chłop z awka i sobie ustał. Przynajmniej staranowaliśmy. Ja wiedziałem, że się to tak skończy, <laughs> wjeżdżając na te Progetto, ale i tak chciałem wam pokazać taran, no bo to jednak daje nam fan z gry tym czołgiem. Nie ma co zaprzeczać. Że no, przejdźmy po prostu do wyniku tej bitwy, albo no tak, do wyniku w sumie, racja. Mamy wyniki dwa tysiące pięćset, <laughs> dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt sześć, no starowania tylko czterysta, ale I tak wydaje mi się, że jest całkiem git. No co jest ta, Boże. Chłop się obudził z awka. Dobra, przejdźmy do drugiej bitwy po prostu. No, druga bitwa, również Progetto, jeszcze jest Leopard P T, w którego bardzo chętnie bym wjechał. <laughs> Zobaczymy, jak to się potoczy. Mam po stronie, swojej stronie również Progetto, tylko jestem ciekawy, w którą stronę ono pojedzie, bo jak na razie to tak średnio. Chyba chcę jechać w stronę medów. Dobra, drużyna w miarę ok jedzie. Ja tutaj wykorzystam <clears throat> taki swój klasyczny spot, którego można tutaj fajnie właśnie te deki dojeżdżające wykryć. No i jeszcze medy w sumie też. Patrzcie, jakie mamy fajne opuszczenie działa dodatkowo. O tym nie wspomniałem, ale mimo że czołg jest tak duży, no i celny. Jeszcze siedem pięć zaraz dostanie. No niestety. Dobra. Słuchajcie, trzeba się stąd teraz wynosić jak najszybciej. Może jeszcze jeden strzał. Dobra, teraz się już stąd. No ale ten Progetto chłop bardzo ryzykuje tak wyjeżdżając w ten sposób, no ale cóż. Jeśli moja drużyna <laughs> będzie stała cała na kampie, tak jak to teraz wygląda, no to tak to niestety będzie wyglądało. Czy ja mam spota? Tak, ja cały czas miałem spota. Wow. Dobra. No ta bitwa wygląda nieco lepiej, chociaż no ta drużyna moja to to jest jakiś żart. No, Progetto przyjeżdżało akurat. Nie, dopiero dostałem spota. W co ten Emil strzelał? Nadal się tu patrzy w ogóle. Po prostu masakra. O Boże, jeszcze Joch. Nie no, ta drużyna to jest do bana naprawdę. No stoją, wszyscy stoją. <laughs> Jezu. Tutaj ten M cztery tak samo. To już taka godzina chyba. Dobra. A chłop tutaj przyjechał. Ja pierdzielę. Po prostu. Nie wierzę. No i po co on tu przyjechał? Ale on nawet nie celuje, wiecie? Bo on tylko dosłownie przyjechał i strzelił w ruchu. <clears throat> O, cały czas w ruchu. Dobra. Mam nadzieję, że on się na mnie nie obróci nagle. Dobra, zdjęty. No i puszujemy tam dalej, no bo oni zaraz to tam przegrają.
No tego to się nie spodziewałem. I przy... Kurde. Po prostu, aj. Szkoda gadać. Strasznie niefortunna jest ta bitwa od samego początku. Przebicie ogólnie aktualnie E pięćdziesiąt M przez czołg, który nie jest T D-kiem, jest bardzo ciężkie. A tutaj, patrzcie, to weszło po prostu z golda pewnie na skalibrowanym celowniku i wtedy już bez problemu nas niestety przebił. Więc no, jeszcze teraz ucieka. Mam nadzieję, że trafi, chociaż ten koleś trafił. Dobra. Czyli bitwa powinna być wygrana. Ale jak najbardziej E pięćdziesiąt M, E pięćdziesiąt M, dobrze mówię, tak. <laughs> E pięćdziesiąt dziewięć, E pięćdziesiąt M jak najbardziej warte aktualnie jest robienia. Szczególnie po tym, o Boże, szczególnie po tym, jak e, czołgi prowadzące do tej linii dostały spore buffy, słuchajcie. No bo na przykład taka Pantera, może po prostu wyjdźmy z tej bitwy, bo bez sensu, żebyśmy ją oglądali. Może to wygrają, a w międzyczasie porozmawiam trochę o tej linii. Słuchajcie, no, na przykład taka Pantera dwa dostała bardzo dużo zmian, dzięki którym czołg jest dużo bardziej grywalny, jak był kiedyś. Kiedyś to był taki szrot, powiedzmy. Aktualnie jest to jeden z lepszych czołgów na ósme tiery, szczególnie na jakieś tryby, też tak samo do taranowania. E pięćdziesiąt również bardzo fajna dziewiątka, Pantera cudowna dziewiątka, no ta V-ka to jest niestety słaba szóstka, więc no to trzeba przeżyć, ale no to jest szóstka, więc dużo expo nie musimy raczej tam zdobywać. A jeśli chodzi o samą, same E pięćdziesiąt M, ile zdobyliśmy? <laughs> dwa tysiące osiemset, ale dwa tysiące po spocie, no bitwa, obie bitwy były bardzo dziwne. Niestety. Ale cóż, czekajcie, kto nam tak trafił? O, ten nasz tak trafił, <laughs> trzydzieści osiem. No nic. Dobra. To było E pięćdziesiąt M. Powiedzcie mi w komentarzu, napiszcie w sumie w komentarzu wasze odczucia, jeśli chodzi o ten czołg. Według mnie jest to całkiem fajna maszyna, niedoceniana. Ja jej naprawdę bardzo nie doceniałem, a całkiem fajnie się nią gra. Czy no. Dziękuję Wam za oglądanie. Pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji, łapki w górę oraz komentarza. I tak, udostępnieniu tego gdzieś, żeby nasza rodzinka blitzowa rosła i no. Dziękuję za oglądanie i do następnego.